Odcinek 13. Dzisiaj pomagam Wam zrozumieć, co trzeba wiedzieć na maturę z działu Środowisko Przyrodnicze Polski. No co tu dużo mówić, piękny jest ten cały dział i nawet jeśli z geografią chcecie się pożegnać zaraz po maturze, to i tak mnóstwo treści, których nauczycie się, powtórzycie z tego działu, będzie przydatne dla Was przez całe życie, jak będziemy po naszym kraju się poruszać. Punkt ten realizowany jest w zakresie podstawowym, czyli także ci z Was, którzy kończyli na zakresie podstawowym naukę geografii, powinni o tym w szkole mówić, na ogół w klasie trzeciej. I popatrzcie, skreśleń jest bardzo niewiele, dotyczą one własnego regionu, czegoś, co nie mogło być sprawdzane na maturze. Pozostałe rzeczy, wszystkie, tak jak macie w podręcznikach Vademecum z tego działu, właściwie wszystko jest do powtórzenia. Ok, punkt pierwszy. Główne regiony fizyczno-geograficzne Polski. Jest to mapa regionalizacji Polski. Dobrze, żebyście popatrzyli sobie na nią. Nie wskazuję, żeby umieć te wszystkie regiony, ale żeby mniej więcej popatrzeć, jak wygląda ten podział. Bardzo często na maturze ta mapa jest przy takim zadaniu, które dotyczy i z mapy trzeba tylko odczytać regiony, a dalej dopiero wykazać się wiedzą. Koniecznie sobie wygooglujcie i wpisując mapa regionów fizyczno-geograficznych i popatrzcie na tą mapę. Punkt drugi, jednostki geologiczne, geologia, zaraz Wam pokażę, gdzie o tym mówię. Tu chodzi o to, żebyście potrafili główne jednostki geologiczne w Polsce wskazać i wiedzieć też, w jakich erach powstały. Trójeczka to taki potężny punkt, zasoby surowców mineralnych Polski. No i tutaj też będę Wam pomagać i na mapie zaznaczać dokładnie, które surowce musicie znać. I to jest coś, co często bywa na maturze. 4. Budowa geologiczna i cechy ukształtowania powierzchni Polski, zatem o ukształtowaniu lekcja, dosyć to jest prosta rzecz. Piątka, klimat Polski i popatrzcie, to jest akurat długa lekcja i wszystko jest pod hasłem klimat Polski, posługując się mapami klimatu i danymi klimatycznymi, czyli w tym punkcie piątym będziecie mieli zarówno mapy opadów, temperatury w styczniu, w lipcu, ilości dni ze śniegiem, wiele map, a także dane klimatyczne, czyli klimatogramy w Polsce, żeby rozpoznać, jaki klimatogram ma Kasprowy Wierch, a jaki Szczecin, a jaki Suwałki.
I to też dokładnie postaram się Wam wytłumaczyć. Punkt szósty. Ten punkt jest częścią klimatu Polski, bo na pewno o tym okresie wegetacyjnym mówiliście przy klimacie, a popatrzcie, on jest tu jeszcze dodatkowo wypunktowany. Ten okres wegetacyjny przydaje się zarówno w kontekście klimatu, jak i rolnictwa. I kiedy dojdziemy do rolnictwa Polski i mówimy o tym, które rejony Polski mają dobre warunki do rolnictwa, to właśnie pierwsze, co musi w głowie wyświetlić Wam się ta mapa okresu wegetacyjnego, więc posłuchajcie, jak ją omawiam. Siódemka, cechy sieci rzecznej Polski. No i tu cała lekcja o rzekach. Popatrzcie, znowu ogólnie jest to napisane, więc mogą być zarówno ustroje rzeczne, jak i o dorzeczach i zlewiskach Polski. Ósemka wskazuje znaczenie przyrodnicze jezior. Dziewiątka, przyczyny, skutki niedoboru wody w Polsce. I punkt 10 i 11 nie zawsze omawia się w tym dziale i tyczy on stanu środowiska w Polsce. I zwłaszcza punkt 11, działania na rzecz ochrony środowiska oraz uczeń przedstawia formy ochrony przyrody w Polsce. No, wiecie, co się kryje w tym punkcie 11? Gigantyczna rzecz, mianowicie parki narodowe w Polsce. I w co drugim, może nawet częściej arkuszu maturalnym, może powinnam powiedzieć w prawie każdym, jest zadanie dotyczące parków narodowych i to znaczy przez ten zapis, że trzeba je znać. Dokładam tu tak, że jak mówimy o cechach przyrodniczych, to powinniśmy też w całkiem innym dziale to jest, ale w dziale 16 o Morzu Bałtyckim mamy główne cechy i stan środowiska Morza Bałtyckiego, więc jak już omawiacie te cechy przyrodnicze, to także o Morzu Bałtyckim sobie co nieco przypomnijcie. No dobra, no to jedziemy. Położenie i granice Polski, totalna podstawa. W tym temacie mówię też o województwach, potem jeszcze raz o tym powtórzę, ale to jest taka rzecz super ważna, czyli na każdej maturze jest sprawdzone to, czy uczeń zna podział Polski na województwa. Budowa geologiczna Polski, zdecydowanie jakie części mamy, z których er okresów oraz w których erach i okresach co ważnego wydarzyło się w tych dziejach geologicznych. Ukształtowanie powierzchni Polski, jak jest nachylona, jakie wysokości, ważna lekcja. Zlodowacenie i formy polodowcowe w Polsce to jest ważne, chociaż to wprost tutaj nie wpadło, ale kolejną lekcję będę nagrywać Wam o krajobrazach Polski i tam wrócę do tego, że jakie formy powstały w wyniku zlodowaceń trzeba znać.
Klimat Polski, och, zdecydowanie z wykrzyknikiem zrobimy. Sieć rzeczna w Polsce, jeziora, chociaż tu najbardziej o tym znaczeniu jezior w wymaganiach egzaminacyjnych jest napisane. Morze Bałtyckie, jego zasolenie, zatoki, o tym posłuchajcie. Gleby Polski, o glebach już powtarzaliśmy w pedosferze, gleby będą potrzebne też w krajobrazie Polski, więc tutaj zapisu o glebach jako takich nie było. Tak samo zniknęły zapisy o szacie roślinnej Polski, więc tą lekcję można pominąć, powtarzając ten dział. Kolejne dwie lekcje pokazują, jak dużo zadań na maturach z tego działu się zdarzało, więc koniecznie pooglądajcie, jak tłumaczę, jak robić zadania maturalne. I teraz ochrona środowiska jest u mnie osobną playlistą. Zanieczyszczenia środowiska w Polsce, dobrze posłuchać, czym u nas jest najgorzej. I dwie kolejne lekcje. Formy ochrony przyrody, tu wyjaśniam w ogóle, jakie są formy ochrony przyrody. No i 8.3 lekcja, parki narodowe, powtórzenie, analiza zadań z wykrzyknikiem. Najpierw podaję cechy główne wszystkich parków narodowych. Oczywiście Wy musicie znać je także na mapie. I potem wykonuję kilka zadań maturalnych, więc super ważne. No dobra, całkiem długa lista z tego wyszła, ale dział porządny i bardzo ciekawy. Najważniejsze z tego działu: budowa geologiczna Polski, surowce, klimat, okres wegetacyjny i oczywiście formy ochrony przyrody w Polsce, myślnik, parki narodowe. No to do nauki.